Kolejny mega pewniak maturalny na tegoroczną maturę. W kartezjańskim układzie współrzędnych proste K i L są określone takimi równaniami. Proste K i L są równoległe, gdy liczba m jest równa. No i znowu zgodnie z naszą tradycją. Zobacz, znowu w dziale Geometria analityczna w podtytule o prostych mamy taki podtytuł proste równoległe. Mamy informację, że proste są równoległe, kiedy A jeden, czyli współczynnik kierunkowy przy x w pierwszej prostej, jest równy A dwa. Jeżeli te A są sobie równe, no to proste są równoległe, więc no sprawdźmy w naszym zadaniu, kiedy tak się dzieje. Zobacz, mamy trzy m minus dwa równa się dwa m plus cztery, czyli tak jak mówiło polecenie, przyrównujemy to do siebie. No i m przerzucamy na jedną stronę, czyli m równa się sześć. Odpowiedź D to jest nasza odpowiedź. To jest taka wiedza, którą każdy maturzysta powinien mieć, ale gdyby coś ci umknęło, w tablicach maturalnych też znajdziesz odpowiedź.